Naprawdę? No napiłbym się jej, ale to jest niewiarygodne.
No.
To ja zdjęcie wyślę, do kolegi wyślę. Bo ja zdjęcie zrobię, do kolegi wyślę. No rewelacyjne, idę po aparat.
No, widzisz, widzisz?
Dobra, wyłączaj to.
Cuda się zdarzają.
Wyłączaj to, gdzie mój telefon?
Strasznie mi się to nie podobało. Zawołałem Krzyśka, żeby to ewentualnie spróbował powymieniać, a Krzyśka powinniście znać. Cześć Krzysiu.
Cześć! <laughs>
Krzysiu, jaki tu jeszcze problem napotkałeś?
Tu problemy są same. Problem taki, w ogóle pukałeś tą instalację po wymianie kotła?
A po co?
No właśnie, po co? Zobaczymy może w filtrze co słychać, co?
No to dawaj.
O matko, nieruszane 100 lat.
Nie, to zakręcałem akurat raz z ciekawości.
Ach, poszło. Nawet nie jest tak źle.
Bo tutaj nie ma czego.
Separatora.
Jest taki pseudoseparator.
To jest filtr, nie separator. To łapie nam śmiecie tylko. Człowieku.
No i co ty chcesz powiedzieć teraz przez to?
Chcę powiedzieć, że ktoś tu był przede mną.
Nie było, naprawdę.
No to powiem ci szacun.
Czyli co? Czyli nie jest tak najgorzej.
Czary, jest rewelacyjnie. To można pić. Nie, powiem ci, że jest naprawdę elegancko.
No widzisz, chcieliśmy pokazać, że tam się coś może zbierać, a się okazuje, że kurde, bywa, że nie.
Nie no.
Nie no, czyściutko, no czyściutko jak cholera, no.
No ale separator i tak się przyda. Dobra, to i tak przy wymianie tych elementów zobaczymy, co słychać z wodą. Ale ja jestem pozytywnie mega zaskoczony jakością tej wody. Waldek, to jest szok. Woda u ciebie to jest rewelacyjna, widzę na wsi.
No. A chciał Krzysiek, a chciał mi...
Sensacji szukałem.
Sensacji szuka!
Słuchaj, oni ci musieli wypłukać to wszystko, nie ma opcji.
A tu on! Nie pukali naprawdę. Znaczy może wiesz, no może tak wody nalali i wylali, wiesz, na tej zasadzie, ale...
Nie jestem przy takiej czystej wody, niech sobie ludzie popatrzą u siebie, jak to wygląda. To jest po prostu rewelacyjnie, co jest tutaj. U mnie tak nie było na wsi.
No. No widzisz? Tutaj jest woda z wodociągów, a nie tam jakaś, wiesz, mazowszanki nabrałem.
<laughs> Może i tak.
No dobra.
No, ale rdze i tak masz w układzie. Na układzie, nie w układzie.
Dobra, odpalamy na razie pompę. Niech sobie grzeje, bo żeby nie było tak, jak wszyscy mówią, co zawsze wszyscy mówią na temat pompy ciepła, jak jedziesz.
Zależy gdzie, zależy kto, że to nie grzeje. Nie działa. To nie może działać. Słuchaj, prosta sprawa. Mosiężne śrubunki do podjęcia pompy. Trójnik mosiężny wrzucimy. Odpowietrznik jest ok, tu parę elementów wyleci. Warto byłoby to zrobić. I rdzy nie będzie, jest pięknie.
Dobra, a jeszcze jest jedna ważna sprawa. Jak już Cię przy okazji mam, Krzychu, kiedy się ten konkurs kończy?
Nie. O kurde, nie pamiętam, skończyłem stycznia chyba.
No. Czyli co?
No.
Jeszcze, jeśli ktoś jeszcze ma ochotę?
Słuchajcie, zgłoszeń, powiem prawdę, mało jest zgłoszeń, jest duża szansa naprawdę. Jest tych zgłoszeń, nie wiem, nie mogę powiedzieć ile, ale jest mało.
Znaczy możesz powiedzieć ile, no tak mniej więcej ze 20?
Jest co? Kilka, no będzie, kilkadziesiąt zgłoszeń.
Ze 20 zgłoszeń jest, ale czyli jest duża szansa. Odszukujemy ten film, zresztą dam Wam go tutaj w opisie, bo postaram się ten filmik jeszcze wrzucić, a to jak będziemy wymieniali i jak myślisz, będziemy płukali w takim razie tę instalację w ogóle?
Zobaczymy, co słychać. Wygląda rewelacyjnie, naprawdę wygląda rewelacyjnie. Zupełnie tak, jakby była odseparowana od tego, co jest w domu. Ja nie widziałem nigdy tak czystej wody. No przecież to jest... No to jest po prostu... Tu jest jeden paproszek, zobacz.
Pokaż na chwilę.
Tu nie ma nic. Nawet ta woda jest okej.
Mam się napić?
Nie. Nie, bo to od razu na kiblu musiał. Znaczy na toalecie, przepraszam. <laughs> Mogłoby tak być.
No więc tak, reasumując, wpadamy na film, dopisujemy się jeszcze do konkursu, jeśli ktoś ma ochotę wziąć.
Tak jest. Zapraszam.
A te wszystkie rzeczy Krzysztof obiecał, że mi tutaj powymienia. Oczywiście jak nazbieram jeszcze trochę pieniążków, nie?
Dużo.
Dużo.
Tanio już było.
To tak Krzysiek powiedziała, że to dużo nie będzie kosztowało.
<laughs> Nie no, dużo nie będzie. Tak naprawdę szczerze, tu nie ma jakichś wielu elementów. No to zamienianie, wyrzucenie tych stalowych, bo ci zardzewiały. Tak, to od razu damy mosiężne, tak jak masz tutaj. To są groszowe sprawy. Hurtownia blisko.
Bo to tego w ogóle nie powinno mieć tam miejsca, prawda?
No wiesz co, to są śrubunki stalowe do pompy stalowej, także to może być, ale jak już ci to zardzewiało, to zrobić mosiężne. Czego nie powinno być? No ja na przykład kłóciłbym się z tymi elementami, tak? One są tu zbędne. Można było to zrobić na mosiężnych.
Mhm.
No ale to słuchaj, przy tak czystej wodzie to ja nie wiem, jakiś czar, jakiś inhibitor musiał być zalany. Nie uwierzę, że nie. Zresztą po zapachu trochę czuć. Jest tu parę rzeczy do zrobienia, takich pierdółkowatych. Ściany byś pomalował. Jak te ściany wyglądają i ten sufit?
Ale widzisz, że zawsze pokazuję tak, żeby tego nie pokazać.
No właśnie to mnie dziwi. Ja nigdy nie widziałem takiego tutaj bałagana. Tu jest strasznie.
Weź.
Żartuję. Nie ma pomieszczenia bez kotłowni, gdzie nie ma przydymionej lekko sufitu. No i cóż. Zapraszamy do konkursu. I powalczymy tutaj trochę. Separator już masz?
Jest, jest.
Wiem, że jest.
Nie powiem, od kogo go dostałem.
A kiedy go dostałeś? Przypomnij.
Jak jeszcze prawie pompy nie miałem.
<laughs> Ty rok będzie już.
Ale już zajrzałem do niego. Pokaż, co my tu mamy w ogóle?
A słuchaj, znaczy...
Przy okazji może coś tam. Albo wiesz co, nie.
Nie, otworzymy.
Nie. Chcesz otworzyć?
Tak, ale wiesz, bez lokowania.
A to nieważne, czy lokowanie. Wiesz, ja to już mam wyrąbane. Wiesz, tak wszyscy powiedzą, że się dorobiłem, że dostałem, wiesz, wszystko dostaję, więc spoko tam, nie?
<laughs> Na tych YouTubach.
Tak, na tych YouTubach jest najlepiej.
Separator magnetyczny.
Cyk. Pięknie będzie tu pasował.
Praktycznie chyba wejdzie.
Musi. Musi. Drobne przeróbki. Jedna rzecz też jest, którą chciałem tutaj powiedzieć. Otuliny w kotłowniach. Wiesz, że trzeba je stosować?
Wiem i nawet stosowałem, wiesz, tylko mam takiego tutaj szkodnika.
Są. <laughs>
Szkodnik to się właśnie zajmuje takimi rzeczami. I otuliny były. Zobacz, Krzysiek.
Są.
Krzychu, były otuliny. Były otuliny. Dotąd sięgnął.
No dobra, słuchaj, może ci założymy czarne, ładne.
No. Ale co z tego?
Będzie ładnie.
Musiałyby być metalowe, żeby ten nie opieprzył tego. A pies gdzieś musi nocować, nie ma opcji, no.
No. Nie wierzę. Nie wierzę w tą czystą wodę, Waldek. Kurde, nie wierzę. To ona taka jest, naprawdę.
No i co?
Ty zapytaj ludzi, jakie mają wody. Niech pozamykają sobie obiegi, niech pootwierają sobie filtry i pozlewają do słoika. I zobaczysz naprawdę, jak ktoś będzie miał taką samą wodę, to stawiam, nie wiem.
Ale weź, poczekaj, weź tu do tego słoika, przecież tam masz na końcu spustowy, zobacz. Możesz tam wrzucić. Tylko wylej tą wodę już tą.
Wypiję ją, szkoda, to nie ma co. Aha.
Odsuń się, kurde, ty musisz być wszędzie w kadrze.
Już jest lepiej.
O, już jest lepiej trochę.
Już jest lepiej, jak ja się cieszę, że jest lepiej. Ale to mogło być tylko kawałkiem. Gdzie to zleję?
No na dół. Chlapnij na dół. Chodź tutaj, żeby on nie wyszedł.
Nie wyjdzie.
No i będzie lodów.
Ty, tam jakaś cicha pompa chodzi fajna. Cześć, psiaku. Chodź, pomóż mi tutaj. Pomóż mi to, zobacz, zobaczmy bardziej tutaj. Widzisz, kawałkiem poleciało. Kawałkiem poleciało brudne, ale wodę masz rewelacyjną.
No.
Naprawdę, zróbcie sobie ludzie, zróbcie sobie. Niech twoi wspaniali oglądający zrobią sobie podobny teścik, czyli zakręcą filtry, jakieś przepływy, wyłączą sprzęt i spuszczą trochę wody do słoika i zobaczą, w jakim stanie mają wodę, bo u ciebie to jest oligoceńska, no. Rewelacyjny wynik. I ewidentnie było to płukane, dlatego że po spuszczeniu trochę poleciało syfu. Czyli gdzieś musiało to zebrać. Nie uwierzę, że nie było.
Dobra, spróbuję zadzwonić. On nie odbierze nie telefonu, wiesz, bo on zawsze nie odbiera telefonu. Ale spróbować warto.
Ja też od niektórych klientów nie odbieram telefonów.
Chodź. Ale to dlaczego, że co ja taki kurwa zły klient jestem?
Nie, wiesz, żartuję. Rewelacyjny wynik. Ja jestem w szoku, ciężkim szoku. Nie pij tego, bo będziesz miał rozwolnienie.
Chodź tu z mikrofonem.
Powiedz, że teraz chciałeś pochwalić teraz.
On nie odbierze telefonu, zacznijmy od tego.
Dziś chciałeś zadzwonić, pochwalić, ale że męczyłeś, to nie odbiera. Nie wolno męczyć instalatora. Instalator rzecz święta.
W ogóle 19 godzina, to wiesz, 19 godzina to już się nie odbiera telefonów, nie?
Odbiera się. Ja odebrałem. O matko.
Krzychu, zostaw już to.
Nie, walczę, znajdę.
Nie działa, nie jest dobrze, no to po co to psuć, kurwa?
Zobacz, troszeczkę poleciało brudu. Troszeczkę. Minimalnie. A teraz patrz. No można pić.
No powiedzmy, że ta jest zmącona, no.
Nie, no ale tutaj na początku zleciało trochę. Woda jest rewelacyjna. Albo był inhibitor. Naprawdę tutaj, jeżeli to zrobił instalator, to ukłony.
Co innego zrobił źle, ale to już jest inna sprawa.
Ale to jest ważniejsze od tego, że tam coś krzywo jest. To jest mega ważniejsze. Bo pompa to, że tam krzywo, coś co mówiłeś, to jest najmniejszy problem. Masz idealnie wypłukany system, będzie pracowało ci naprawdę długo. Zostaw człowieka w spokoju. Dzwoń do niego, pochwal go.
No próbuję, tylko nie odbiera telefonu.
<laughs> Bo za długo żeś go tam nękał.
Dzwonię do niego, chcę go pochwalić, a to nie wychodzi, rozumiesz?
Ty gdzie jeszcze jakiś zawór jest? Jeszcze gdzieś się dopadnę.
Już koniec, Krzysiek, kurde, Krzysiek, koniec już, no.
<laughs> Przysięgam, pierwszy raz widziałem tak czystą wodę po półtora roku pracy.
No.
No.
Dobra.
Kończymy.
Kończymy?
Kończymy. Jadę do domu. Jadę swoją instalację zobaczyć.
No.
I ci wyślę.
Prześlesz mi zdjęcie.
Wyślę ci, daj tylko słoik, bo nie mam słoika w domu. Mówimy o tym separatorze, co robi separator. Te drobinki to są różnego rodzaju zanieczyszczenia, część magnetycznych może z grzejnika, część może jakiegoś kamienia. Ciężko trzeba by to zbadać, natomiast separator, który byśmy zamontowali u Ciebie, który zamontujemy, będzie te drobinki zatrzymywał na sitku. Dodatkowo zamontowany magnes będzie to łapał. Czyli w jednym miejscu to będziesz miał. Natomiast dalej jestem pod wrażeniem czystości Twojej instalacji. Robię zdjęcie i wysyłam, to zobaczysz różnicę w tym samym słoiku. Naprawdę kawał dobrej roboty, jeśli to było płukane. Chyba że masz takiego farta, człowieku, to idź w totka zagraj. Taki zadowolony z tej instalacji. Włosy popraw.
Cieszę się, bo były same minusy, a teraz mam jeden plus i jestem zadowolony.
Nie. To jest najważniejszy plus całej instalacji. Nieważne, co tu jest zrobione, wszystko Ci pięknie działa, a ta woda sprawi, że będzie chodziło, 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 chodziło i chodziło.
Słuchajcie, to <laughs> teraz ja. To teraz robimy tak. W pierwszym komentarzu pod filmem jest link do postu na Facebooku i wszyscy sprawdzają, robią zdjęcie, co tam się pokazuje u nich w separatorach bądź w czymś takim o zaworek, coś upuszczamy, kawałek z buforka czy z czegokolwiek i zobaczymy.
Tak. Wystarczy jakiś zaworek lekko.
Jesteśmy bardzo ciekawi. Krzychu, jesteś ciekawy?
Jestem bardzo ciekawy, bo nikt nie dorówna temu, co Ty masz. Nie ma takiej opcji.
No i kto będzie miał jaśniejszą wodę, ten... <laughs> Dobra, już nic.
Najjaśniejszą. <laughs>
No, najjaśniejsza woda. Dziękujemy bardzo.
Dobra, kończymy. Trzymajcie się. Ja jestem sparaliżowany z wrażenia. A chciałem taką drakę tu znaleźć.
Nara.
<laughs> A tu nie ma...
A tu dupa, dupa.
Nie no, nie dupa. Nie ma draki, no.
No.
Dobra, lecę do klienta. Trzymajcie się.